Cześć, jestem Grzechu. W Agonii gram postacią o imieniu Francis. Francis jest osobą, która przeszła w swoim życiu bardzo długą drogę. Od bycia flisakiem w swojej wiosce, z której musiał uciekać z powodu ataku czartów, przez bycie kapitanem straży w mieście Marmurzec, które również upadło przez wszelkie różnorakie wydarzenia, aż w końcu został wzięty pod skrzydła rycerza Malfantego, by ten mógł być szkolony na jego następcę. Mimo tego całego czasu i wszystkich złych czy smutnych wspomnień, Francis został bez zmian, co chodzi o jedną kwestię. Zawsze do wszystkiego stara się podejść rozważnie, a do drugiej osoby stara się wyjść z wielkim sercem i pomocną dłonią. W skrócie, stara się dbać o swoich najbliższych. Jak mu się uda w Grańwcu? Cóż, to czas jeszcze pokaże.
Hej, jestem Soban. W kampanii Agonii odgrywam Ennę o przydomku Róża. Piękną i wojowniczą kobietę o nieraz wybuchowym charakterze. Została ona w wieku 8 lat porwana z wioski Pijawice na oczach swej młodszej siostry. Uciekła porywaczom, lecz już przy granicach Tildris. Zaciągnęła się w szeregi espadynów, lecz jako kobieta znienawidziła mężczyzn i uznała, że musi się nauczyć walczyć i bronić. Poznała tu Vanessa świętej pamięci i Doriana, który zaginął po jej podróży w rodzinne strony po 20 latach. Wewnątrz czuje się niedoceniana mimo swoich zdolności bojowych, zwłaszcza gdy zaszczyt znów dotyka jej kuzyna, Francisa, mimo że jest z niego dumna. Najważniejsze dla niej jest bronić bliskich, których straciła na tak wiele lat.
Otto Florus, jako młody posłaniec grańca, wpadł w kłopoty, przez które został wyrzucony z dworu i odcięto mu mały palec prawej dłoni. Potem było już tylko gorzej. Porwali mu psa, poznał kruczarza, który chciał, aby Otto stał się jego uczniem. Prawie zginął od Juboko, swojego największego koszmaru. Uratowany przez Hieronima, strażnika z grańca szukającego szansy na lepsze życie, przez ponad 3 lata uciekał przed tym, co inni mu szykowali. Miesiąc temu Otto właściwie zginął. Zabójczyni najpierw uśmierciła jego najlepszego przyjaciela, Arnwula, potem rzuciła Otta z wieży w Cytadeli Werwin. Od tej pory zmienił się nie do poznania. Samo to, że przeżył, jest czymś niezwykłym. Nie wyglądał jednak tak samo. Lament to spowodował nieodwracalne zmiany na jego skórze. Pełny ogromną ilością krwi Juboko przeżył, ale wygląda jak potwór. Nie wiadomo też, czy dalej jest Ottem. Chęć pomszczenia przyjaciela, dziwne zachowania i nazwanie siebie Gawronem. Przyjaciele nie wiedzą, z kim mają do czynienia, ale czy on sam wie, kim jest?
Traktowany niczym więzień, okłamywany i zdradzony, wykorzystał okazję, aby oddzielić się od pozostałych i zacząć działania, aby zrealizować najważniejszy cel – pozbycie się Kruka, jego wpływu z niepamiętnych ziem. Po ponad 3 latach oto wraca do Grańca. Co tam zastanie? Czy jego rodzice wciąż żyją? A nawet jeśli żyją, to czy rozpoznają swojego syna w twarzy tego potwora, którym się stał w wyniku działania krwi Cruentisa? I co zrobią jego dawni towarzysze, jeśli kiedyś trafi w ich ręce? Pytanie, które nurtuje go samego, brzmi: kim jestem?
Hej, jestem Talis'sa i odgrywam postać Maarit Elisur. Ale kim tak w zasadzie jest Maarit, zapytacie? Z wyglądu jest to zwykła krzepka dziewczyna ze wsi, o nieco tęższej posturze, pucołowatych policzkach, jasnoniebieskich oczach oraz włosach koloru mysiego blondu, które zwykle splata w warkocz dla wygody oraz niesfornej, uciętej na prosto grzywce, która zasłania jej czoło. Ale tym, co wyróżnia Maarit spośród innych postaci, jest to, że nie pochodzi ona z niepamiętnych ziem, a z krain położonych daleko na północy. Z krain, o których niektórzy myślą, że nawet nie istnieją, a zwał się one Farlandią. Klimatem przypominają one bardziej naszą Skandynawię, a co za tym idzie, dorastała ona w zupełnie innej kulturze i zwyczajach, co nieraz powoduje niemałe zamieszanie. Maarit nigdy nie poznała swojej matki. Wychowywał ją ojciec, Skiriam, o przygodach którego swoją drogą możecie posłuchać w serii Farlandczyk z wyboru również tutaj na kanale. Ale wracając do samej Maarit. Maarit jest osadniczką. Przez większość swojego życia zajmowała się codziennymi obowiązkami, takimi jak gotowanie, doglądanie zwierząt, zajmowanie się domostwem. Jeśli trzeba było, wykonywała jakieś drobne naprawy. Wiedząc, że tak naprawdę żyje w dostatku, nigdy nie odmawiała pomocy mieszkańcom swojej wioski. Sama o sobie powiedziałaby pewnie, że jest spod znaku Storstena, czyli bóstwa odpowiedzialnego za rzemiosło. Bo od dziecka była bardzo zdolna i gdy tylko mogła, uwielbiała próbować nowych rzeczy. Planowała nawet zostać płatnerzem, ale wtedy jej świat został wywrócony do góry nogami przez pewną tajemniczą kobietę, która dostrzegła jej talent i postanowiła dać jej szansę, przyjmując na swoją uczennicę i zabierając daleko na południe, na spotkanie wydarzeń, które miały zadecydować o jej losie.